Jest już w maszynie startowej i ruszyły. Wszystkie konie wystartowały równo. Na prowadzenie przeszła Tabora. Drugi jest Royal Flush. Na trzeciej pozycji galopuje Karta. Tabora, Royal Flush i niosąca się Karta. Tabora. Na drugiej pozycji galopuje irlandzkiej hodowli Royal Flush i na trzeciej pozycji Karta. Czteroletnia Tabora utrzymuje prowadzenie, dosiada jej Olga Nowak, waga pięćdziesiąt osiem kilogramów, drugi idzie pięcioletni Royal Flush pod Katarzyną Szymczuk sześćdziesiąt kilogramów i trzecia Karta dosiadana przez Tomasza Kluczyńskiego pod wagą pięćdziesiąt siedem kilogramów. Karta jest najmłodsza z tej trójki, ma trzy lata. Na prostą wyprowadza Royal Flush przy bandzie Tabora i polem idzie Karta. Tabora, Royal Flush, Karta. Royal Flush, Karta, Tabora. Royal Flush, Karta, Tabora. Karta przyspiesza. Karta i Royal Flush. Karta, Karta wysuwa się na prowadzenie. Karta, Royal Flush, Tabora. Karta, Royal Flush, Tabora. Karta, Royal Flush, Tabora. Karta, Karta pod żokejem Tomaszem Kluczyńskim wygrywa w gonitwie pierwszej. Drugie miejsce zajmuje Royal Flush, trzecia jest Tabora.